Skończyliśmy, panowie. Zabierzcie mnie do Cold Steel.
Wstrzyknęła mi śmiertelną dawkę walkirii. Czułem, jak zielony ogień pożera mój mózg. Zamienili się w parę. Załatwili mnie. Nie miałem szans. Wiedźma równie dobrze mogła przystawić mi gnata do głowy i nacisnąć spust. Otoczyły mnie cienie i obite twarze żądne zemsty. Znali moje słabości i chcieli mnie dostać. Podłoga zamieniła się w zielony wir. Spadłem.
Ciało w upadłych aniołów.
Kto tam? Max? Max, czy to ty? Max! Gdzie jesteś? Max, proszę! Nie, błagam. Max, nie! Przepraszam. Nie rób tego, Max. Proszę, nie! Max! Gdzie jesteś? Max, proszę!
List mi się przyglądał. Staranny charakter pisma w liście był niepokojąco znajomy.
Jesteś bohaterem komiksu.
Prawda rozszczepiła mi czaszkę, a jaskrawo zielony płomień spalił kłamstwa. Całe moje życie wydawało się podzielone na obrazki. Słowa wisiały w powietrzu jak balony. Byłem bohaterem komiksu. To zabawne, ale nie mogłem sobie wyobrazić nic gorszego. Dziwny kawałek papieru wyglądał groźnie. Staranny charakter pisma w liście był niepokojąco znajomy.
Jesteś bohaterem gry komputerowej, Max.
Prawda niczym zielony ogień płonęła w moim umyśle. Informacje o uzbrojeniu wiszące w powietrzu, widoczne kątem oka. Niekończąca się strzelanina, czas spowalniany, żeby pokazać moje ruchy. Paranoiczne wrażenie, że ktoś kontroluje każdy mój ruch. Byłem bohaterem gry komputerowej. To zabawne. Nie daj się. To Walkiria, narkotyk. Obudź się. Pamiętaj, kim jesteś. To była pomyłka albo głupi dowcip. Ktoś bredził coś niezrozumiale, zupełnie bez sensu. Ogarnęło mnie déjà vu, a głos dzwoniącego był dziwnie znajomy.